Słuchajcie, ja już nie wiem. Ja już tak namieszałem, że ja się sam w ogóle w tym już nie mogę, pogu- nie, nie mogę się odnaleźć. Ja tak patrzę, ciekawe gdzie jest Baśka. Bez kombinatorstwa się po prostu nie obejdzie u nich. I słuchajcie, latarka do ręki i poszliśmy tam na wybieg do tyłu i sprawdzaliśmy. Bardzo niełatwo jest je złapać, powiem wam.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogmasie. Zobaczcie, jaki widok zostałem z samego rana, jak tutaj przyszedłem. Otwarta furtka. Ja tak patrzę, ciekawe gdzie jest Baśka. No nieźle. Niezłe historie się tutaj musiały dziać w nocy dzisiaj. Powiem wam, że nie wiem, czy to po prostu ja wieczorem, czy któryś z nas tego wieczorem nie domknął, czy ona coś tam waliła i to otworzyła, nie wiem. Ciężko powiedzieć, ale na szczęście sobie spały obie, i Basia, i Kalifornia w środku. Siemano. Cześć dziewczyny. Kto to tutaj śpi? E, Dakotka. Nie śpi, tylko sobie już tutaj urzęduje. Tancia myślał, że śpisz, Dakunia. Hej. Cześć, cześć. Dzień dobry, Grażynka. Cześć. <laughs> Mamy też w ogóle wicki gra, e, Grażyny, Grażynki. I, i jak e, kiedyś tam na vlogu właśnie mówiłem do, do naszej kuski tej małej Grażynka, cześć Grażynka, to właśnie Wicka, która ma na imię Grażyna, też pisała, że o, najbardziej podoba mi się kuska Grażynka. A mamy w tym roku od Basi i Grażynkę, i Bożenkę. A Bożenki też chyba jakieś mamy tutaj na kanale na pewno. I mamy Bubineczkę, która już czeka na śniadanko swoje. <laughs> Zaraz damy. I tutaj wiśnia, coś do pięknej. Coś tutaj jest jakieś nieporozumienie ewidentne. Bubinka, Muminka, czekacie? Dobra, to dajemy śniadanie. Tutaj oczywiście już sceny od rana były. <laughs> Dzień dobry. Tutaj sceny już od rana były, bo Bubinka zaczyna mieć, słuchajcie, chyba hormony ciążowe buzują i takie zachcianki. Od kilku dni dobrych już nie chce w ogóle rano pić bubu wody. A za godzinę są jazdy, są darcie się, żeby tylko iść i na zawołanie dawać wodę. Że tak to ostatnio u nas właśnie wygląda.
making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sun
Dobra, sianko przygotowane i wypuszczam dzisiaj dziewczyny, bo wczoraj nie były. Jak wiecie, musieliśmy wczoraj jechać z Danielem, wyjechać z domu, więc nie mogłem ich wypuścić. Więc na pewno dzisiaj będą bardzo szczęśliwe, że ich wypuszczę. Pobiegają sobie znowu galopem. Ostatnio nie padał deszcz, więc nawet powiem wam, że tak aż nie chlupie pod nogami to błoto na tym wybiegu. One już zawsze wiedzą, jak ja idę z sianem. Zobaczcie, jak się już patrzą, bo już się nie mogą doczekać. <laughs> Ja zapomniałem, że jeszcze muszę taśmę pona- ponaciągać, bo zaraz bym latał z nimi po podwórku całym.
making angels in the sand, you Need. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas time.
Wiecie co, ja mam zawsze problem, żeby wam pokazać wyganianie krówek, bo nie wiem, gdzie mam postawić statyw. Dlatego, że jak one mi wbiegły w ten statyw, no to wiadomo, miałbym już po nagrywaniu i po vlogach by już było. No i mam ciężko z ustawieniem kamery tak, żeby cokolwiek było widać. Coś będziecie widzieć. Nie, dlaczego tam? Stój, wiśnia! Jezus Maria. Wiśnia, błagam cię! Jezus, człowieku! Ja nie wierzę. Wiśnia! Ja je dzisiaj rozerwę! Już do siebie. Tu. Dobrze. Tęcza już. Raz, dwa, hop. Hop tam. Bobo szybko, hop. Jezus Maria. Ludzie. To czy słyszałem? Bez kombinatorstwa się po prostu nie obejdzie u nich. Jak są, <laughs> za dużo energii mają. <laughs> Co za małpiszony. Się nalatałem jak nigdy. Teraz one sobie polatają, pobiegają, wybiegają się i dopiero się uspokoją. Także gdybym ja tam zostawił telefon ten do nagrywania tak na wprost, to by już nawet nie było czego zbierać. Po vlogmasach, po vlogach, po wszystkim. Od kilku dni już tak pomału wyłapujemy te kury, które były z broilerami i wczoraj udało nam się złapać chyba cztery kolejne. I tutaj daliśmy do kurnika, ale jestem strasznie ciekawy, no nie ma ich. Czyli poszły sobie na wybieg. Wczoraj wieczorem późno, jak już skończyłem vloga, to wiecie, to wtedy właśnie je łapaliśmy. Już mi się nie chciało wracać po telefon, żeby to nagrywać, ale już jest część wyłapana i dzisiaj może wieczorem będziemy robić znowu próbę, żeby kilka kolejnych tutaj przenieść. Bardzo niełatwo jest je złapać, powiem wam. No najlepiej po, po ciemku, żeby one trafiły do kurnika, wiadomo, chcemy, żeby to się odbyło bezkrwawo, że tak powiem, to dołączenie do stada, do kur. Dlatego no najlepiej jest po ciemku, żeby one dołączały do, do tych kur. Ale jak się tylko zaczyna ściemniać, to te kury już się kitrają, słuchajcie, tamte po na drzewa już wchodzą, na te czereśnie. No i wiecie, no z czereśni ich nie ściągniemy, to jest w ogóle niewykonalne. Więc to, co się uda, ten, który, ta kura, która tam zostanie w kurniku, no to ją staramy się łapać. No ale mówię, no to jeszcze to może trochę potrwać. Ale właśnie chciałem wam pokazać, które są przeniesione, ale żadnej tutaj nie ma. Wszystkie poszły sobie na wybieg. Mam nadzieję, że dzisiaj wieczorem wrócą wszystkie do kurnika.
Bo wczoraj jeszcze w ogóle była akcja, że puściliśmy je do kurnika, a kurnik był jeszcze, to wiecie, to ich wyjście na wybieg było jeszcze nie zamknięte. I słuchajcie, latarka do ręki i poszliśmy tam na wybieg do tyłu i sprawdzaliśmy. I naganialiśmy, musieliśmy je łapać wszystkie te kury. No ale jakoś nam się udało i w ogóle okazało się, że nasz kogut, ten, ten jarząbiaty też nocuje na zewnątrz na wybiegu. Nie wchodzi do środka do kurnika, tylko tam sobie nocuje, więc nie wiem, nie wiem co tam się wydarzyło. Tam rośnie, rosną takie krzaki na, na tym wybiegu u nich i on sobie tak wszedł, słuchajcie, w te krzaki, że tam on jest naprawdę bezpieczny. Ledwo go w ogóle zauważyłem. Tylko tyle, że mu się trochę, wiecie, oczy świeciły, jak latarką świeciłem, dlatego go znalazłem. Wypuszczam kaczki, bo chcę wam coś opowiedzieć u królików. O, proszę, a one mi nie dadzą. <laughs> Jakie szczęśliwe, jak zawsze. Ojej, Jolero, zaraz ci wypuszczę dziewczyny. <laughs> No dawaj, kochana moja grubasko. No, po, uważaj, bo odlecisz, gołąbku mój, ty kochany. Teraz wam opowiem w ogóle najlepszy hit, co się wydarzyło. Wczoraj jak dojechaliśmy tam, gdzie z Danielem mieliśmy pracować, gdzie miałem mu pomagać, dojechaliśmy tam na parking i coś mnie tak jeszcze tknęło wczoraj i sobie zajrzałem na mój kalendarz w telefonie, no nie? I mówię, kurczę, może ja sobie zapisałem ten termin tej samicy? I patrzę, słuchajcie, na grudzień. Zobaczcie, co ja mam w grudniu. Czekajcie, muszę sobie zerknąć, czy będziecie widzieć. W iPhone'ie e, takie kropeczki pod, pod dniami, pod datami, to znaczy, że jest jakieś wydarzenie zapisane. I zobaczcie, co ja mam zapisane. Termin samica szara na szesnastego grudnia, słuchajcie. I teraz pytanie. Czy ja sobie źle zapisałem wtedy, jak ją kryłem? Czy miałem zapisać na szóstego grudnia ten termin, a zapisałem na szesnastego, nie wiadomo dlaczego? Czy rzeczywiście ja się pierdzielnąłem, coś mi się popierniczyło i ja ją kryłem gdzieś w, w granicach szesnastego listopada dopiero i rzeczywiście ona na szesnastego grudnia dopiero ma termin. Słuchajcie, ja już nie wiem. Ja już tak namieszałem, że ja się sam w ogóle w tym już nie mogę, pogu- nie, nie mogę się odnaleźć, kiedy, na kiedy ona rzeczywiście miała ten termin, kiedy ona była kryta. No mam tutaj zapisane na, na szesnastego grudnia i tak wczoraj z, Daniela, z Danielem sobie gadaliśmy i Daniel mówi, no to niemożliwe, żebyś, żebyś miał zapisać na szóstego grudnia, a no gdzie szósty, a gdzie szesnasty, żebyś tak kliknął, jak to sobie zapisywałeś. I ja mówię, no tak, no faktycznie, ale no mi się cały czas wydaje, że to było dużo, dużo szybciej niż, niż gdzieś tam po połowie listopada te krycie. Ale wiecie, tak dużo się dzieje i z tymi krówkami, z tą inseminacją, z tym wszystkim, te vlogmasy, ja cały czas tylko przy tym montażu tych vlogów i powiem wam, że no mogło mi się coś popieprzyć, powiem szczerze. I mogłem to tak namieszać, że rzeczywiście ona ma termin na szesnastego, ale nie zmienia to faktu, kochani, że nawet jeżeli ma termin rzeczywiście na szesnastego, co by się zgadzało z tym, coś sobie zapisałem, no to ona już, jak widzieliście, próbowała robić sobie gniazdo, czyli najprawdopodobniej tak czy inaczej ona dostała ciążę urojoną i ma ciążę urojoną i nic z tego i tak i tak nie wyjdzie. Ale oczywiście poczekam dla pewności do tego szesnastego. Jeżeli znowu się nic nie wydarzy, będziemy próbować jeszcze raz aż do skutku. Ja, słuchajcie, nie odpuszczę, ja jestem upartym człowiekiem. Zimy w tym roku prawdopodobnie w ogóle nie będzie. Dzisiaj jeszcze widziałem, żurawie znowu leciały. Mi, mi się wydaje, że zimy już w tym roku nie będzie, bo ktoś tam zasugerował w komentarzu, że może powinienem odpuścić to krycie tej samicy, dlatego że króliki wiedzą lepiej i może dlatego, że się obawiają jakiejś takiej srogiej zimy i dlatego nie, nie, nie mogą, wiecie, za, Zajść w ciążę, no nie? Za, zakocić się. No ja myślę, że to tak nie działa do końca, bo ludzie generalnie nie mają żadnego problemu z tym, żeby zakocić króliki zimą. I ja po wielu rozmowach z naprawdę doświadczonymi hodowc- hodowcami śmiało mogę stwierdzić, że zima to jest najlepszy czas na to, żeby dopuszczać e, królice. Że zimą te, te króliczki się odchowują najlepiej. Króliki dużo bardziej komfortowo czują się zimą niż latem, dlatego uważam, że no wiadomo, jakby miały być jakieś zapowiadane mrozy na minus dwadzieścia czy, czy coś takiego, no to nie pchałbym się w jakieś zakacanie samic, no to też wiadomo, no trzeba patrzeć trochę i być rozsądnym. Ale no widzicie, jaka jest pogoda, mamy, za chwilę będzie połowa grudnia, jest dziesięć stopni na plusie w dzień i się na razie jeszcze póki co naprawdę nie zapowiada na to, żeby jakaś nie wiadomo jaka zima miała nadejść. Jeszcze odnośnie samiczki, to ja wam powiem szczerze, że ona sama chyba przechodzi na dietę. Któryś dzień z kolei troszeczkę, widzicie, zawsze zostaje w karmidle owsa. Sianko też w ogóle nieruszone, także kochana moja, idziemy troszeczkę na dietkę i już będzie mniej owsa. Może nie ograniczę jej tak, że bo ja jeszcze dalej nie mam, wiecie, nie mam stuprocentowej pewności, że ona nie jest zakocona, dlatego no nie utnę jej całkowicie, nie, nie zabiorę jej owsa, ale na pewno co zrobię, to ograniczę, troszeczkę mniej jej będę dawał. Bo jednak większość z was pisała w komentarzu, że rzeczywiście ta samiczka jest taka troszkę, no taka grubiutka. No i teraz tak, jeżeli tamta samica miała, ma termin mieć niby na szesnastego grudnia, no to ta samiczka nowozelandzka w takim razie będzie miała gdzieś około tygodnia później, czyli myślę, że gdzieś w granicach dwudziestego grudnia nawet ona może mieć, także ona to ma jeszcze w ogóle czasu a czasu. Nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie wiem, czy ten termin to jest dobry termin, ten, ten szesnastego grudnia, który ja mam zapisany. No, musimy poczekać i się, i się, i się dowiemy dopiero.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
<laughs>
Nie widać w ogóle.
Zobacz, jak blisko jesteś drzwi. I to ja ci machałem, a ty nic. Nie reagowałeś.
A ja nie widziałem, jak machałeś.
Aha. No to...
To nie widać, dlatego drzwi też miałem otwarte.
O, ja ty co chciałeś powiedzieć jeszcze do, dodać do tego wszystkiego?
A.
Czekaj, jak ją dajemy? No jeszcze raz. Tak?
Jeszcze trochę, czekaj.
O, o, dobra. No, słuchajcie, Daniel właśnie mówi, że już e, jeszcze cztery belki nam ten pan sprzeda, co bierzemy cały czas siano. I ta belka już jest w ogóle inna. Ale to o co to chodzi, że co, z innej łąki, czy co? Czy co, to jest pierwsze pokos, to któreś tam z kolei, tak?
Tak jest. Drugi, trzeci albo czwarty nawet.
Okej, no to to jest dużo lepsze, no ale już nie będzie nam sprzedawał, rozumiem. Dla siebie zostawię. Ten pan też ma krowy. Dlatego. No niestety, kończy się nam źródełko fajne, bardzo fajnego siana i znowu mogą się zacząć szopki niestety z sianem.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends.
Kończymy?
Kończymy.
Nie byłeś na początku, ale jesteś na końcu chociaż. Nie, byłeś na początku, poczekaj, bo jeszcze tylko zobaczę, czy nie ma zooma.
Pora jest. Byłem, byłem.
Dobra kochani, no to jak kończymy, to kończymy. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w jutrzejszym vlogmasku. <laughs> Ściskamy was.
Pa.
Pa, pa.
Visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and.